Pewniaki z zadań otwartych. No i niestety pewniaki zostały owiane taką złą sławą, dobrze wiemy dlaczego, hehe, matura i te sprawy, ale co ja mam zrobić, jeżeli faktycznie na 7 egzaminów, jak do tej pory pojawiło się do 2022, jeżeli na 7 arkuszy za każdym zasranym razem były albo figury na płaszczyźnie, albo układanie równań, albo prędkość, droga, czas, no to byłbym głupi, jeżeli bym nie mówił o pewniakach, jak ewidentnie są takie zadania. Ktoś powie, że to jest zbyt ogólnie, tak dalej, bo figury na płaszczyźnie to wchodzą wszystkie figury i tej nauki jest dużo i ogólnie tak bardzo, że tak powiem, luźno sobie strzelam. No ale no trudno, jak ktoś chce się przygotować do egzaminu, to podaję co mam, jak komuś nie podoba, to jak to mawia Szymon, proszę opuścić lokum, w tym wypadku film. A teraz zajmiemy się takimi zadaniami. Postarałem się, żeby one się nie pojawiały, żebym ich nie liczył dwa razy. Rok temu również nagrałem w sumie taką samą serię, także jak komuś jest mało, no to z racji, że rynek edukacyjny za bardzo się nie zmienia dynamicznie, no to one również są aktualne i na końcu filmu podeślę również do tych zadań, które liczyłem rok temu, bo on to w żaden sposób nie straciło na wartości. A teraz co do meritum odcinka. Jak mamy równania, to prosta sprawa. Lewa strona musi być równa prawej i za każdym razem, jak będziemy liczyć sobie równania, to pamiętajmy, wyobraźmy sobie taką wagę. Jak ktoś nie ma problemu z tymi zadaniami, to niech to zignoruje, ale jak ktoś ma problem, to wyobraźmy sobie wagę, że tutaj jest równa się i zawsze chcemy wycyrklować to tak, żeby ta waga wskazała równowagę. I zaraz zobaczycie, jak to się stosuje, z czym to się je. Zadanie 16. W kasie są banknoty 20-złotowe i 50-złotowe. Liczba banknotów 20-złotowych jest taka sama jak liczba banknotów 50-złotowych. Łączna wartość wszystkich banknotów 50-złotowych jest o 6000 większa od łącznej wartości wszystkich banknotów 20-złotowych. Oblicz, ile banknotów 20-złotowych jest w kasie. Mówiąc powoli. Mamy banknoty 20-złotowe i 50-złotowe. Dobra, to wiemy. Ile ich jest? No to zaraz. Liczba banknotów 20-złotowych jest taka sama jak liczba banknotów 50-złotowych. Czyli już wiemy jedno. Ilość tego jest identyczna. No to piszmy, że x co to jest? To jest ilość banknotów. No i teraz tak, 20-złotowych i 50-złotowych, bo było napisane, że to ta liczba jest identyczna. I teraz tak, łącznie wartość wszystkich banknotów 50-złotowych jest o 6000 zł większa od łącznej wartości banknotów 20-złotowych. Dobra, czyli mamy jakąś wartość tych pieniędzy, co by było poniekąd logiczne, bo jak mamy x pieniędzy w 20 złotówkach, to one mają jakąś wartość, tak? I jak to obliczamy? Bierzemy nominał, czyli w tym wypadku 20 zł i mnożymy razy ilość i wtedy mamy wartość tych pieniędzy. Jeżeli mamy 10 10, inaczej, jeżeli mamy 10 banknotów 10-złotowych, no to 10 ilość razy 10 wartość daje nam właśnie no, wartość ogólną tych pieniędzy. Ile tego jest? Czyli 20x w tym wypadku to by było co? To by była wartość banknotów, napiszę B, 20-złotowych. I jeszcze tutaj mamy banknoty 50-złotowe, czyli analogicznie 50x to jest wartość banknotów. Wiem, że tak nieformalnie zapisuję, ale nie chodzi o to, nie jesteśmy na polskim. Czyli tyle mamy, taka jest wartość banknotów 50-złotowych, a tutaj wartość banknotów 20-złotowych. Przechodzimy dalej do tego zdania, że łączna wartość wszystkich banknotów 50-złotowych jest o 6000 zł większa od łącznej wartości banknotów 20-złotowych. Czyli na warsztat teraz bierzemy to i to. Może zmienię kolor nawet na zielony, żeby był trochę inny. Co teraz robimy? Wypadałoby sobie to porównać. Wiemy, że chcemy przyrównać właśnie wartość 20-złotowych i 50-złotowych. I teraz wyobraźmy sobie tą wagę. Proste pytanie. Która strona jest jakby cięższa? Gdzie jest większa wartość? Jakbym narysował wagę, no to wiadomo, że to by wyglądało mniej więcej tak. No tutaj usiadł ciężar, bo tutaj jest, mamy taką samą ilość banknotów, tylko że tu są 50-złotowe. No to wiadomo, że ciężar spoczywa na prawej stronie. I teraz co musimy zrobić, żeby ta krecha wyglądała tak, żeby była równość, jak sama nazwa wskazuje, równania. Tu jest napisane, że łączna wartość banknotów 50-złotowych jest o 6000 większa, czyli to jest cięższe o 6000. No to co musimy zrobić? Teraz są dwie opcje. Na razie podam tą pierwszą, żeby tam nikt się nie pogubił, że trzeba wzmocnić koniecznie tą stronę. O ile? O 6000, bo wtedy zajdzie równość, bo ogólnie prawa strona jest mocniejsza, cięższa o 6000. Czyli jak tutaj dodamy teraz 6000, to waga wygląda właśnie tak. Mamy równość, czyli można liczyć równanie. Druga alternatywa, ona jest w zasadzie identyczna i wywodzi się poniekąd stąd. Można zapisać, że to będzie 20x, to jest równe 50 tysięcy. No i żeby zaszła równowaga, to można tą stronę zmniejszyć o 6000. Jak odciążymy prawą, to znowu prawa jest równa lewej. Ale to sobie może darujemy. Będziemy liczyć z tego, a i tutaj oddaj tą te zera, wagę usunę i to liczymy jak zwykłe, no, jak zwykłe równanie. Już mamy ułożone, teraz tylko liczymy. Czyli że 6000 to jest równe 50x i teraz 20x przerzucamy na drugą stronę, bo ona zmienia znak, zmienia stronę, czyli również zmienia znak, czyli minus 20x, czyli 6 koła To jest inaczej 50x minus 20x to jest 30x. No to już tutaj zapiszę, że to jest inaczej, można 0 sobie skreślić jedno i mamy teraz 600, to jest równe 3x. Dzielimy teraz obustronnie przez 3 i będzie to tak, 600 przez 3 to jest ile? 6 przez 3 to jest 2, oddajemy 2 zera, czyli 200 to jest równe x, bo 3x dzielone przez 3 to jest x, czyli 200 i mamy odpowiedź, że oblicz ile banknotów 20-złotowych jest w kasie, no 200 i również jest tyle samo 50-złotowych, ale o to nas nie pytają, więc to mamy gdzieś. Tutaj sprawa wygląda nieco inaczej, bo to jest typ zadania, typ równania, który piszemy tak, jak oni napisali. Zaraz rozwinę tę myśl i teraz tak. W zespole tańca nowoczesnego liczba dziewcząt jest 2 razy większa od liczby chłopców. Gdy na próbie nieobecnych było dwóch chłopców i jedna dziewczyna, to liczba obecnych chłopców stanowiła 2/5 liczby obecnych dziewcząt. Z ilu osób składa się ten zespół? I teraz tak, zapisujemy wszystko. Polecam tutaj, taka moja mała rada, nie wierzcie w coś takiego, że CKE podaje jakieś informacje dodatkowe. Oczywiście może tak być, ale jak nie ogarniasz za bardzo równań, to wyobraź sobie, że wszystko trzeba wykorzystać. Mamy sytuację taką, że dziewcząt jest 2 razy więcej. No to dajmy dziewczyny i są chłopcy. Wiemy, że dziewcząt jest 2 razy więcej, czyli możemy zapisać, że chłopców jest x, a dziewcząt jest wówczas 2x, bo nieważne jaką liczbę podstawimy pod x, to zawsze dziewcząt będzie ich 2 razy więcej. I to jest stan ogólny, bo po prostu do tej szkoły tam tańca chodzi 2x dziewcząt i x chłopców. Ale potem była taka sytuacja, że na próbie było nieobecnych dwóch chłopców i jedna dziewczyna. Czyli to jest taki stan ogólny, ale teraz tak się stało, że nie było dwóch chłopców. No to jak normalnie było x chłopców, teraz nie przyszło dwóch. No to ich stan opisujemy czymś takim, x minus 2. Natomiast nie było jednej dziewczyny, czyli znowu bierzemy stan dziewcząt minus 1 i ten zapis opisuje stan i dziewcząt, i chłopców. No i teraz to jest ten typ zadania, tak jak mówiłem, że robimy go tak, jak się czyta. Co to oznacza? No to ja będę czytał i będę zarazem zapisywał po kolei. No to gdy na próbie gdy na próbie nieobecnych było dwóch chłopców, ok, to liczba obecnych chłopców, zapisujemy liczbę obecnych chłopców, czyli x minus 2, stanowiła, czyli równa się 2 piąte liczby obecnych dziewcząt. Obecnych dziewcząt tutaj, czyli w nawias 2x minus 1. Czyli jeszcze raz, jak sobie każdy to przeczyta, to po kolei każde takie słowo Oznacza jakąś wartość, jakiś zapis w równaniu. Jeszcze raz, to liczba obecnych chłopców, czyli tutaj bierzemy to stąd, jest równa, stanowiła 2/5 z polecenia obecnych dziewcząt. Obecne dziewczyny to jest tutaj i przepisane. I teraz znowu to trzeba wyliczyć. Równanie ułożone, no to pozostają tylko rachunki. Ale to też nie jest tutaj proste w tym zadaniu, bo mamy 2/5. Dużo osób tutaj już będzie miało laga, ale wystarczy to teraz myk razy 5 obustronnie. Ja to jeszcze będę zapisywał tak, jak być powinno, bez takich skrótów myślowych, czyli x minus 2 to jest równe. To mnożymy razy 5, skoro tu jest mianownik, to on się skróci i będzie po prostu 2. W nawiasie 2x minus 1. Mnożymy przez nawias, czyli 5x minus 10 to jest równe 4x minus 2. Następnie, już tu trochę przybliżę, mam nadzieję, że nie będzie problemu, jak ucięło trochę zadania, raczej treść. Czyli teraz tak, mamy 5x, paskudna piątka, 5x, 4x na drugą stronę, czyli będzie minus 4x i to jest równe. Mamy minus 10, ona sobie przejdzie na drugą stronę równania, czyli zmieni znak, to będzie 10 i tutaj była ta minus dwójka, minus 2. No to tu nie trzeba być wybitnym matematykiem, żeby stwierdzić, że tu będzie x i to będzie równe 10 minus 2, 8. Teraz idziemy trochę do zadania, bo o co oni nas pytali. Pamiętamy, że x to był 8, bo może nie będę już przewijał nawet. Z ilu osób składa się zespół? No to przed chwilą wyliczyliśmy, dobra, przewinę. X to był równy 8. No to wracamy do tego, z ilu osób składa się zespół. Skoro x to jest 8, no to tutaj chłopcy to jest 8, a dziewczyny dwa razy więcej, czyli 16. I 16 dodać 8 to jest ile? 24. I to jest odpowiedź. I teraz jeszcze jedno takie klasyczne zadanie na równanie. Czyli jeszcze raz, to było zadanie na zasadzie piszemy równanie, układamy równanie tak, jak jest napisane. Tutaj z kolei z tymi banknotami było tak, że musimy wzmocnić którąś stronę, bądź osłabić, żeby ta waga wskazywała równowagę. No i tutaj nie pamiętam nawet jak jest. Zobaczymy. Do pracowni komputerowej kupiono 6 myszek bezprzewodowych i 6 myszek przewodowych. Cena myszki bezprzewodowej była o 11 zł wyższa od ceny myszki z przewodem. Za zakup wszystkich myszek zapłacono 234 zł. Ile najwięcej myszek bezprzewodowych można by kupić za tę kwotę? No to ponownie analizujemy każde zdanie. Wgryzamy się w każdą literkę. Do pracowni komputerowej zakupiono 6 myszek bezprzewodowych i 6 przewodowych. Można to sobie zapisać na boku, nie trzeba w tym zadaniu akurat, ale załóżmy, że x to są bezprzewodowe. Tak, x bezprzewodowe. Ach, tutaj dobra, to też zapiszę przewodowe. Dobra, takimi skrótami, sorry, <laughs> ale to wiemy, o co chodzi. Teraz cena myszki bezprzewodowej była o 11 zł wyższa od ceny myszki z przewodem, czyli no to teraz tak, skoro bezprzewodowa o 11 zł wyższa, no to to będzie x, tutaj też będzie x i bezprzewodowa o 11 zł droższa, czyli tutaj dopisujemy 11. Przewodowa to jest x, bezprzewodowa to jest x dodać 11.
Ok. Za zakup wszystkich myszek zapłacono 234 zł. Dobra, ile najwięcej myszek bezprzewodowych można by kupić za tę kwotę? No to musimy wiedzieć przede wszystkim, ile kosztuje taka myszka bezprzewodowa. No to możemy to wyliczyć tylko w taki sposób, że dodamy łączną ilość, inaczej, pomnożymy ilość myszek razy wartość, kolejno bezprzewodowych, następnie pomnożymy ilość przewodowych razy wartość i ta suma to będzie właśnie 234 zł. No to zróbmy tak. Czyli bezprzewodowe to jest ilość ich, czyli 6, wartość to będzie x dodać 11. Do tego dodajemy, bo kupiono również przewodowe, czyli 6, bo to jest ich ilość, razy wartość, czyli x. Tu można dać mnożenie, nie trzeba. I to jest równe 234 ziko. Już nie będę tego zapisywał. No i liczymy, że to będzie 6x dodać 66, bo mnożymy przez nawias, dodać 6x i to jest równe 234. No to dodajemy te xy, czyli to będzie 12x i to będzie 234. 66 spyla na drugą stronę równania, czyli zmienia znak, czyli minus 66 i to będzie tak 12x minus to będzie 168 i teraz to dzielimy na 12, czyli x będzie równy, dobre pytanie, no to szybki słupek, czyli 168 dzielimy na 12. W 16 zmieści się 1 dwunastka, czyli tutaj 1, minus 12 to będzie 4, 8 i to będzie 48 dzielone na 12, czyli 4. No to x wynosi 14. Co to jest to 14? Sobie również zadajmy pytanie. To była wartość myszki przewodowej. No to dajmy kolor zielony i tutaj będzie 14, a skoro tutaj było plus 11, no to 14 dodać 11 to będzie 25. No to wiemy, że myszka bezprzewodowa kosztuje 25 zł. Tutaj było pytanie, ile najwięcej myszek bezprzewodowych można by kupić za tę kwotę? No to cofamy się znowu do tej kwoty, czyli 234 i dzielimy to przez ilość myszek bezprzewodowych. No to ktoś może sobie dzielić w słupku, chociaż to widzę, że nie ma zbytnio sensu. No to zadajmy sobie pytanie, w stówie ile się zmieści takich myszek? Mamy stówę, no to wejdą 4. Mamy dwie stówy, czyli wejdzie 8 i jeszcze mamy 34 zł, no to jedna, no to razem mamy 9 i jakieś tam kurde grosze. Tylko zadajmy sobie pytanie, czy możemy zabrać część myszki? No nie. Mamy 9, na więcej nas nie stać. Na dziesiątą musimy odpuścić, czyli 9 i to jest ostateczna odpowiedź. Jak coś, na dole widzisz film, gdzie rozwiązuję jeszcze dalszą część tych zadań na równania. One są zeszłoroczne, ale nadal aktualne. Po lewej stronie masz film do następnej części, czyli figury na płaszczyźnie, a po prawej masz prędkość, droga, czas. Także powodzenia na egzaminie.